Siema, ponownie. Tak sobie myślę, za ten żart ostatni z Odrą, to jest, no to było tak koszmarne, że musi się jakoś zrekompensować. Także, ok Google, powiedz jakiś śmieszny żart.
Co powiesz na ten zacny suchar, milordzie? Dzwoni telefon. Pies odbiera i mówi, hał. Halo? Hał. Nic nie rozumiem. Hał. Proszę mówić wyraźniej. H jak Henryk, A jak Agnieszka, U jak Urszula. Hał.
No widzicie, dałem mu jednak szansę, ale Jezu, Jezus Maria, <laughs> przecież to jest okropne, nie? A, ok Google. Jeszcze raz.
To jeden z moich ulubionych dowcipów.
O, strach.
Co jedna flaga powiedziała do drugiej? Nic, tylko sobie pomachały.
<laughs> Dobra, na, na razie myślę, że starczy, bo, no bo jest okrot, okrutne, okrot, okrutne to jest po prostu, aż się zaplątałem języcznie. Aha, ciekawostka. Wiecie, że jak powiecie OK Google i wtedy jeszcze raz OK Google.
Czy mam coś zrobić jeszcze raz?
Nie. OK Google.
Jest nawet lepiej niż okej. Jak mogę ci pomóc?
No, chodziło mi o to, że jak powiecie to magiczne słowo, żeby go uruchomić, powtórzycie to jeszcze raz, to wtedy po prostu odpowie wam e, jakby, nie wiem, też takim swoistym małym sucharkiem. Czyli bez żadnych bezsensownych pauz. OK Google? OK Google?
A kiedyś mówiło się, Sezamie, otwórz się. Jakiego skarbu dzisiaj szukasz?
No i o to chodzi, że teraz po prostu odpowiedział na to OK Google. Nereczka.